Odbyła się dzisiaj, inspirowana przez Okręgową Izbę Lekarską, debata z kandydatami na prezydenta oraz z panią minister Okłą-Drewnowicz i panem profesorem Targowskim, konsultantem krajowym do spraw geriatrii. To ważny temat. Geriatria, o geriatrii i o starości musimy myśleć już teraz, już dziś i musimy myśleć nie tylko o swojej starości, ale o starości swoich dzieci. Dobrze by było, żeby każdy z nas zainteresował się tym, co robi i państwo, i co możemy my jako społeczeństwo zrobić dla siebie samych i dla przyszłości naszych dzieci. To nie jest sprawa na jeden dzień, to nie jest sprawa tylko na kampanię prezydencką, ale również wielki program, jakim powinniśmy się zająć. To, jakim będziemy ludźmi na starość, zależy od nas już dzisiaj. Dbajmy o siebie, dbajmy o nasze zdrowie, uczmy dzieci szacunku do osób starszych, przekazujmy to, co mamy najlepsze. Interesujmy się tym, co politycy mogą zrobić dla nas, dla naszych rodziców, dla naszych seniorów, dla tych wszystkich, którzy są zaniedbani. Bo jeżeli my teraz wypracujemy dobrą politykę senioralną, to my jako ludzie w wieku średnim będziemy za te 20-30 lat żyć w dobrym zdrowiu i w dobrej opiece, a nasze dzieci nie będą aż tak obciążone, jak czasami jesteśmy my. Warto o tym pamiętać, warto wymagać od wszystkich kandydatów na prezydenta i od przyszłego prezydenta, żeby ten temat był jednym z podstawowych, którym zajmie się w czasie swojej kadencji.